Witam w kolejnym odcinku. Kolejna gazóweczka Desert Eagle od K W C, ale dosyć ciekawy, bo z szynami R I S, co nie zdarza się zbyt często. I z napędem C O dwa. W pudełku mamy katalogo ulotkę od K W C z nowymi produktami na dwa tysiące dwudziesty pierwszy.
O!
Czyli taka
Świeżynka.
świeżynka. Nie oszukujmy się, większość z tych produktów sprzed roku i tak prędko nie trafi do nas. Yy, tutaj kolejna, już bardziej instrukcja z ładnymi obrazkami, podpisami. Yy, całkiem sensownie wszystko wytłumaczone, łącznie na przykład z regulacją hopka. Tu jest tutaj dość nietypowy, no ale to Wam pokażę. Ale w ulotce też to macie. No i oczywiście pistolet, czyli to, co nas interesuje najbardziej. Takie kopyto. No, deserty nie są małe. I czy coś jeszcze mamy w pudełku? Mamy taką szybką ładowarkę z kątową. Mamy klucz, który będzie nam potrzebny do wkręcenia kapsuły C O dwa i jakieś kuleczki. E, tą ładowarkę i kluczyk zostawię w razie co, a resztę pozbywamy się i koncentrujemy się na desercie. Desert jest metalowy, a więc przy tej wielkości jednak jest dość masywnym pistoletem. Dosyć ciężkim, za chwilę jeszcze będziemy go ważyć. Ale generalnie jest to pistolet raczej na dużą łapę. Zwłaszcza, że ten model, jak widzicie, ma jeszcze nakładki na chwycie gumowane, które tutaj ten chwyt dość mocno poprawiają, ale też oprócz tego, że poprawiają, to sprawiają, że on jest jeszcze szerszy. Przy czym nawet bez tych nakładek to nie jest mały chwyt na małą rączkę. Ja mam dość dużą dłoń i mi się generalnie łapa na tym nie zamyka. Jakby ledwo. Więc widzicie, że jest, jest to jednak kawał kloca.
E, kolejna nietypowa rzecz, oprócz tych dość charakterystycznych okładzin, to szyna R I S. E, zwykle deserty mają tutaj coś na kształt szyny, bez tych podziałek. I bardzo często ludziom się wydaje, że to jest szyna, na którą można coś zamontować. I bardzo często też na sklepie mieliśmy takie pytania. Zresztą pierwotnie sam myślałem, bo ona wygląda idealnie jak szyna R I S, tylko właśnie bez tych podziałek. Natomiast no, tam generalnie nie jest to szyna R I S i tam się nie da nic założyć. Między innymi przez brak tych podziałek, żeby wchodziły nam na przykład śruby, które nam ten kolimator stabilizują. Tutaj mamy szynę grzbietową, dość długo, więc spokojnie możemy tu założyć kolimator. I mamy też dolną szynę, dzięki której możemy założyć sobie latarkę, gdyby albo laser, albo chwyt przedni. Gdyby ktoś stwierdził, że ten pistolet jest jeszcze za mały i oprócz kolimatora brakuje mu także latarki, no to może.
Ewentualnie granatnik.
Albo granatnik, taki mały, są pistoletowe.
Lunetę.
Tutaj już nie zrobi to większej różnicy. Mam też całkiem fajnie powycinany, jak widzicie tutaj przód naszego zamka. I ten charakterystyczny trójkąt z przodu, który tak ładnie zawsze wychodzi na filmach, jak ktoś mierzy z deserta, to po tym charakterystycznym trójkącie
Już nie rób na tle twarzy to wtedy.
widać, że jest to desert. Tutaj trochę jest to zaburzone tą szyną R I S, bo ona jest jakby dodatkowo przykręcona.
A.
W oryginale zwykle też jej nie ma. I kolejną ciekawostką, która jest w tym pistolecie, i to chyba jest największa i ciekawostka i też najbardziej nietypowa rzecz, to selektor ognia. Jak widzicie, jest zresztą dwustronny i ma trzy nastawy, co ciekawe. Jeżeli się uda pokazać te trzy nastawy,
Tak.
to tu macie safe, jedynkę i dwudziestkę, co oznacza, że tak, ta replika ma ogień ciągły. No więc możemy selektor ustawić na zero, czyli, znaczy na S, czyli na safe, albo na ogień pojedynczy, albo na ogień ciągły i wtedy strzelać serią. Mamy tutaj w magazynku dwadzieścia jeden kulek, więc ta seria długo nie potrwa, ale mamy taką możliwość. To jest magazynek. Jak widzicie, magazynek jest na kapsułę C O dwa, którą zaraz wkręcimy. Generalnie deserty są dość mocnymi pistoletami, natomiast tutaj plus tej szyny jest taki, że zamek w desercie cofa się tylko ta część zamka. Lufa zewnętrzna jest nieruchoma, więc ten kolimatorek, który zamocujemy tutaj, nie będzie na tej części, która jest najbardziej narażona na odrzut i na drgania, a więc jest szansa, że airsoftowy kolimatorek nam tutaj będzie trzymał ustawienia, mimo tego, że to raczej ma kopa całkiem niezłego. Ponieważ jest to C O dwa, producent podaje trzysta pięćdziesiąt F P S ów, a więc gdzieś ta energia z C O dwa musi sobie ujść i prawdopodobnie jest to blowback. Ale to jeszcze też zaraz sprawdzimy.
I tu jak już mamy, to jest ten nietypowy sposób regulowania hop-upu, czyli właśnie w środku lufy. To, co mieliśmy pokazane na... Ja w tej chwili nie pokażę Wam tego, za bardzo nie ma jak. Natomiast jest to w instrukcji obsługi bardzo ładnie pokazane. Jakby się komuś nie chciało zaglądać, to tu powinno być bardziej widać. To jest widok komory hop-up w środku. I tutaj jest pokrętło, którym sobie tego hopka regulujecie.
Mhm.
Niestety w środku wszystko jest czarne, łącznie z komorą i gumką, więc raczej będzie to ciężko pokazać. Z manipulatorów, tak jak mówię, macie tu selektor ognia i bezpiecznik jednocześnie. Tutaj jest dźwignia, którą zrzucamy zatrzymany w tylnym położeniu zamek. I mamy jeszcze tutaj przycisk do rozbierania pistoletu, który najpierw musimy wcisnąć, potem tą dźwigienkę przesunąć, trochę jak w pistolecie Beretta, i ściągamy wtedy do przodu zamek z lufą. Na szczęście tutaj nie musimy tego robić, żeby wyregulować hop-up, ale możemy sobie to ściągnąć tak, żeby wyczyścić, nasmarować. Tutaj też widać, że dolna część jest z tworzywa sztucznego i widzimy nawet śruby od szyny R I S. Właściwie nity, to są chyba bardziej nity niż śruby. Podejrzewam, że można tą szynę jakoś wyciągnąć, ale raczej będzie to się wiązało z rozwiercaniem nitów. Tutaj mamy dwie aż sprężyny powrotne. A jednak dosyć duży jest i masywny ten zamek. I musimy pamiętać, żeby przy składaniu ta część z powrotem nam weszła ładnie do środka. Oczywiście jak już to wszystko sobie wyczyścimy, gdzieś tam po którymś strzelaniu to wszystko psiukamy silikonem. Nie używamy preparatów typu W D czterdzieści i tego typu ostrych preparatów, tak żeby nam nie porozpuszczało plastików, czy choćby gumki hop-up. I ostrożnie składamy pistolet z powrotem, pamiętając, żeby te sprężyny dobrze trafiły. Troszeczkę sobie musiałem środek podnieść. Dobra. To już nam wjechało, więc teraz czas na lufę wewnętrzną i zewnętrzną. Dobra, tutaj nadal tego hopka nie za bardzo widać.
Dobra, i teraz nam to wszystko powinno już w miarę sprawnie wejść. Wkładamy, zabezpieczamy i mamy z powrotem złożony. Ale tak jak mówię, tylko do czyszczenia i smarowania hop-up da się ustawić bez ściągania za każdym razem zamka. To jest jeszcze oczywiście zrzut do magazynka. I to tyle, jeżeli chodzi o manipulatory. E, dobra, mamy już wszystko chyba omówione. Skoro mamy szynę R I S, to założymy też kolimator. Ale najpierw załadujemy gaz i kulki. Kapsułę delikatnie wkładamy, żeby od razu jej nie przebić. W tym wypadku musimy sobie trochę poluzować śrubę kluczem, który na szczęście mamy dołączony. I jak już mamy tak mniej więcej założoną kapsułę, to wtedy szybko i zdecydowanie ją przebijamy. Jak usłyszymy syknięcie, to jeszcze trochę dokręcamy, żeby nigdzie nam gaz nie uciekał bokami. I mamy naładowaną kapsułę. Minus jest taki, że nie widać tutaj sprężyny, a więc nie możemy sobie tędy wsypać kulek, tylko musimy rzeczywiście naładować je od góry. I spróbujemy tą śmieszną ładowarką dołączoną w komplecie. No, myślę, że jednak najpierw zwykłą szybką ładowarkę weźmiemy. Dobra, tu mamy wycięcie i to chyba wchodzi tak.
Żywe.
Tak. Dobra, spróbuję najpierw e, tradycyjnie od góry, czy to się da ładować bez tego dziwnego ustrojstwa. Myślę, że jakoś tak pod kątem powinno pójść. Albo... Ok, czyli jak widzicie spokojnie, wystarczy dobrze przytrzymać i wchodzi nam to w ten sposób. Albo jeżeli ktoś chce już super fachowo, to zawsze może użyć tej z kompletu. No dobra, ale chyba, chyba już naładowałem na full. No i dobra, mamy naładowane kulki, mamy załadowany gaz. Wrzućmy tutaj jakiś kolimatorek. Tym razem taki dość ciekawy zamontujemy tutaj, który jest typowym kolimatorem do pistoletów. Oczywiście pewnie można by go użyć do karabinów, no, ale zaraz sami się przekonacie, że nie będzie to wyglądało dobrze, ani nie będzie łatwe do składania się na karabinku. Jak widzicie, jest dość dziwny ten kolimator. Zaraz się wszystko rozwiąże.
Ok, i to jest taki kolimator. Jest to kolimator składany i w tej pozycji na płasko jest on wyłączony. Jeżeli chcemy go włączyć, to po prostu naciskamy ten przycisk i on się wtedy rozkłada i automatycznie się nam włącza. Także bardzo fajny, bardzo malutki, a więc dobry właśnie, no może ta klamka nie jest ogólnie zbyt mała, ale jeżeli chcecie mały, płaski kolimator na pistolet, to to jest właśnie bardzo fajny. Jest, można go przykręcić bezpośrednio do płytki na kolimator, na przykład w klocku. W komplecie też mam przejściówkę na szynę R I S, która no wtedy troszkę nam ten kolimator podnosi. I on jest fajny i wygodny do pistoletów, natomiast przy karabinie, gdzie jednak trzeba by się złożyć do niego, jest jednak za niski, za mały, więc raczej go polecamy tylko i wyłącznie do pistoletów. Chyba że ktoś jest masochistą i chciałby wbijać sobie policzek w kolbę, żeby się do niego złożyć. Ewentualnie chyba że macie obniżenie do kolby, to wtedy jakoś to by dało radę. Dobra, mamy już pistolet przygotowany. Sprawdźmy zatem, jak duży ma blowback, oczywiście z ochroną oczu. I znowu odciągamy zamek, puszczamy, aby sam wrócił i wprowadził nam kulkę. Nie dociskamy, nie dobijamy. A dzisiaj postrzelamy do takiego bieda Tupaka.
To jest cygan z uprowadzenia Agaty.
Tak. Przy czym chodzi o ksywę, a nie o pochodzenie etniczne. Uuu! Miałem najpierw ogień pojedynczy pokazać. Dobra, teraz jest zabezpieczony.
Niespodzianka. Kurczę byczki.
Dobra, tu jest ogień pojedynczy. No, całkiem fajny jest ten blowback. Nie za dużo tego strzelania. No dobra, pokażmy ten ogień ciągły. Generalnie strzela tak fajnie, że muszę aż nabić dwa magazynki. Niestety na moment nagrywania tego filmu nie posiadamy magazynków zapasowych, ale nie znaczy to, że na moment, w który wy go oglądacie, też tak będzie. Tak więc sprawdźcie opis pod filmem. Przyłączam na ogień ciągły. No i zobaczymy, na jak długo wystarczy nam te dwadzieścia jeden kulek.
No nie za długo. Ale przyznam, że strzela naprawdę fajnie. Jak widzicie, nawet jakoś bardzo nie syfonował. Co jest dość rzadkie przy ogniu ciągłym. Wystrzelał wszystkie kulki. E, nawet się jakoś za bardzo nie przemroził. Ja myślę, że trzeba zrobić powtórkę. Strzela naprawdę fajnie. E, a wiecie, że nie jestem generalnie fanem ognia ciągłego w pistoletach, bo to tak się nie da nikogo trafić. Zmienię sobie okularki, bo słabo w przyciemnianych jednak widać kulki. No i dobra, zobaczmy jeszcze raz tą seryjką. Teraz już go trochę bardziej przymroziło, jednak dwie serie pod rząd. To już czuć, że kapsuła jest przymarznięta. Ale generalnie strzela naprawdę fajnie. Blowback jest bardzo odczuwalny, ale no wielkość klamki, ciężar już robi sama dość dużo. Przy tym C O dwa, a nie green gas, a więc też trochę więcej tego idzie w zamek. Jeszcze za chwilę go zważymy i zmierzymy, ile ma F P S-ów. Producent podaje trzysta pięćdziesiąt. My przed mierzeniem założymy świeżą kapsułę, tak żeby było, żeby te wyniki były na takiej świeżo założonej, aczkolwiek tak czy inaczej zawsze polecamy raczej te kilka pierwszych strzałów z kapsuły sobie oddać przed strzelanką, żeby zawsze jednak to było bezpieczniejsze i wynik w F P S-ach zawsze był taki trochę niższy. Serię wsuty? Już?
Ja.
Jeżeli oglądasz ten film, to prawdopodobnie już subskrybujesz nasz kanał. Jeśli nie, zrób to teraz, ale sama subskrypcja to za mało. Musisz jeszcze kliknąć w taki dzwoneczek na dole. O tak. I dopiero wtedy nie ominą Cię żadne nasze nowości. Wielki Desert Eagle od K W C. Ponad kilogram. Desert Eagle od K W C. trzysta siedemdziesiąt osiem. trzysta osiemdziesiąt dziewięć. Świeżo przebita kapsuła, więc na C Kuba wypadałoby jednak chyba wystrzelać ze dwa magazynki.
Wszystko trzysta siedemdziesiąt, trzysta osiemdziesiąt. A więc sporo jak na Cekuba. I trzysta osiemdziesiąt. E, dobra, jeżeli ktoś z Was szuka ogromnej klamki, e, czy to do strzelania, czy do jakichś larpów, czy po prostu chce sobie popykać do puszek z czegoś wielkiego, no to w Airsoftie chyba ciężko o większą giwerę niż Desert Eagle. Nie jest to Tokyo Marui, ale dzięki temu jest też trochę tańsze, a to nadal K W C, a więc bardzo przyzwoita firma. Tak więc jak ktoś chce ogromną klamkę, która urywa łapę, to polecamy Deserta od K W C. Dzwoneczek! Ui!
Wiedziałem, że tak będzie.
Po więcej szczegółów i cenę zapraszamy na naszą stronę internetową, a także wbijajcie do nas na Facebooka, Instagram i subskrybujcie nasz kanał, żeby nie ominęły Was żadne nasze nowości.